Dzisiaj nad jeziorem spędzam czas. Dosyć ładna pogoda, nie powiem. I tutaj jest zamek, który za chwilę pokażę. Trzeba zmieniać trasy, bo się nudzą. Ale kilometraż musi się zgadzać. Dzisiaj jak nagrywam, to zawsze albo ktoś jakąś kosiarkę włączy, piłę spalinową, skuter, motocykl. Dziwny dzień. Ale w tym miejscu właśnie znajduje się ten zamek. W miejscowości Zebrzydowice i bardzo ładnie się prezentuje tutaj z dala na tle tego, tego jeziora, które swoją drogą nazywa się Młyńszczok. Wielokrotnie już tutaj byłem, ale po raz pierwszy na rowerze. Jestem nieco zawiedziony, że nie mogłem zrobić rundki dookoła, ponieważ tam znajdują się wędkarze i nie chciałem ich tak denerwować tak naprawdę. I droga też jest y, trawiasta, więc no nie, gazela nie lubi trawy. Ona tylko i wyłącznie lubi asfalt. Tam czuje się najlepiej. E, wiecie co? Będę jechał dalej, bo jeszcze wiele kilometrów do zrobienia i wiele spraw do załatwienia. Ale bardzo ładnie się to prezentuje, co widać zresztą na ekranie. Tak właśnie wygląda początek ścieżki rowerowej, właściwie jej koniec, od strony Zebrzydowic. I teraz tam będę jechał. Dzisiaj jest poniedziałek i definitywnie jest mniej ludzi niż wczoraj w niedzielę, bo pogoda jest tak samo dobra. Niestety takie widoki przez najbliższe kilka dni będą rzadkością, ponieważ wraca zima. Ale pięknie to wygląda, nie? Takie, takie już powoli e, rozkwitające drzewa, śpiew ptaków, dosłownie tak samo jak było w Holandii. Więc tak naprawdę niewiele mnie omija. Pomimo, że cel dzisiejszego dnia został osiągnięty, to zastanawiam się, aby kontynuować moją, moją podróż. Jednak dobić troszkę kilometrów, gdyż przez następne dni warunki atmosferyczne nie będą tak um, sprzyjające jak teraz. I obawiam się, że przejechanie czterdziestu kilometrów tak na przykład jutro będzie nie lada wyzwaniem.
Zobaczymy, co będzie jutro, ale pani pogodynka nie miała dobrych wiadomości. Małe Tutaj takie małe przypomnienie, z czego słynie moje miasto. Jaki, jaka profesja jest tutaj najbardziej popularna. Kurde. czterdzieści kilometrów dzisiaj osiągnięte. Trochę ciężko się tu wjeżdża, bo to górka przede mną. I to taka dosyć stroma i nierówna. Ale najważniejsze, że cel osiągnięty, można wracać do domu na śniadanie. Bo od samego rana, Jezu, lecę tylko i wyłącznie na kawie kuloodpornej. Uff. Najtrudniejsze zostawiłem sobie na koniec. Piękny finisz. Czas wracać do domu. Jedzenie czeka. A tu właśnie moje śniadanie. Szparagi i taki omlet z cebulą, z chili i serem camembert. Mm. A właśnie. Miałem już dzisiaj nie jeździć, ale zjadłem bardzo dobre jedzenie. Nagle poczułem mnóstwo energii i postanowiłem, że jednak pojadę. Jakieś dziesięć kilometrów jeszcze, zanim zacznie padać lub zrobi się ciemno. W sam raz taki zakończenie tego bardzo aktywnego dnia. Zadam Ci teraz takie pytanie. Jak się czujesz? Jeśli Twoja odpowiedź to bywało lepiej, to mogę Ci polecić tylko jedno. Rusz dupę, wyjdź na zewnątrz, siądź na rower, pójdź na spacer, wrzuć trochę ruchu do swojego życia, bo to zmieni wszystko. Ja z osoby, która jeszcze tydzień temu była taka zamulona, smutna, nagle przerodziłem się w wulkan energii. Tak wiem, że sytuacja jest jaka jest, ale to nie oznacza, że macie się bunkrować w domach. Jestem przekonany, nieważne gdzie mieszkasz, to znajdziesz jakieś takie miejsce, gdzie możesz bezpiecznie się trochę poruszać. Rozciąganie, rower, bieganie, cokolwiek. Byle tylko dostarczyć organizmowi trochę ruchu. Czy to takie trudne? No nie. Trudno to jest tylko zacząć. A ja jestem tego najlepszym przykładem. Bo zanim się zdecydowałem, to minęło mnóstwo czasu, który był tak naprawdę zmarnowany, bo wystarczyło zrobić jeden, jeden malutki krok. Pięć minut nawet wystarczy. Byleby tylko zacząć i ruszyć. A później wszystko się odmieni, no. Jak nie przetestujesz, to się nie dowiesz. Tyle mam do powiedzenia na dzisiaj. I pięćdziesiąt kilometrów przejechane. Juhu!
No to to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w przyszłości. Tak jak mówiłem, gazela lubi tylko i wyłącznie asfalt. Pojedziemy, gazelko, tą drogą. Nie, nie.